Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera.pl. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku wideobloga. I dzisiaj będzie troszeczkę nietypowo, będzie z samochodu, ale będzie historia bardzo taka, powiedzmy, samochodowa, troszeczkę będzie o jeździe w Krakowie. I będzie to taki luźny odcinek. Chciałbym, żeby właśnie od czasu do czasu na moim kanale pojawiały się luźne odcinki, tak, które będą inspirować, będą uczyć, ale które będą po prostu taką przyjemnością do oglądania, rozrywką i będą ciekawe rzeczy opowiadać, tak, jakieś moje historie, jakieś inspiracje i tego typu rzeczy, które no, będą Was inspirować do działania, do podejmowania jakichś wyzwań i tak chciałbym Was właśnie inspirować takimi fajnymi historiami. Także dzisiaj będzie o tym, jak byłem kierowcą skutera w Krakowie. Była taka pierwsza moja, właściwie druga praca, ale pierwsza taka w miarę fajna, bym powiedział, którą lubiłem, ale będzie to taki odcinek właśnie, który pokaże Wam, jak taka praca wyglądała, ale no jak taka kiepska praca, czy często w ogóle praca, której nam się wydaje, że może nie chcemy albo nawet nie potrafimy wykonywać, jak taka praca może nam dać radość i może nas zaprowadzić do rzeczy większych oraz jak robić rzeczy, które nawet nam się wydają niemożliwe. Także tak króciutko może, no bo nawet dłużej troszeczkę, mam 20 minut i opowiem Wam o tym, jak to było. Na początek może zacząłem pracę jako kierowca skutera, jak byłem swoje pierwsze miesiące w Krakowie. Jeżeli ktoś mnie jeszcze nie zna, ktoś nie zna mojej historii, to było to tak, że ja byłem w bardzo kiepskiej sytuacji życiowej i starałem się jakoś wyrwać z Oświęcimia, z mojego miasta niedaleko Krakowa. I to mi się udało. Przeprowadziłem się do Krakowa, po czym mnie wylano z hurtowni odzieży używanej. Stwierdzono, że się nie nadaje. No i postanowiłem szukać byle jakiej pracy i w końcu dostałem pracę jako kierowca skutera. Ale zanim zacząłem tam pracować, myślałem o tym, żeby być kierowcą, ale ja nie znałem w ogóle Krakowa. Nie dość, że taka prosta praca jak kierowca w Krakowie, jakikolwiek kierowca, to tak naprawdę nie mogłem tej pracy wykonywać, ponieważ nie znałem w ogóle Krakowa. I pamiętam, że startowałem na kierowcę takich Mercedesów, co wożą turystów z lotniska do hoteli, ale pamiętam, że po pierwszym dniu zwątpiłem w siebie, że nie dam rady, ponieważ nie znam topografii Krakowa, no nie znam miasta, duże miasto, trzeba znać podstawy. No ale jednak chcę Ci pokazać, że wcale nie trzeba znać jakiejś rzeczy, żeby ją wykonywać, można się nauczyć z czasem, co jest bardzo fajne. I pamiętam, że postanowiłem wystartować na kierowcę skutera w restauracji w centrum Krakowa. I oczywiście na rozmowie kwalifikacyjnej powiedziałem, że topografię znam. Oczywiście nie miałem zielonego pojęcia, jak topografia Krakowa się przedstawia, ale pomyślałem sobie, że co mi tam, po prostu będę działać, pomimo tego, że nie umiem, że nie znam, że nie potrafię, ale nauczę się w trakcie. I pamiętaj, że był to czas, kiedy to był rok 2013, kiedy to Nie było, były smartfony, ale ja nie miałem smartfona, mało kto miał smartfona jeszcze i nie było czegoś takiego jak teraz, że włącza się mapy Google i doprowadzą nas one wszędzie. No niestety pamiętam, że miałem jakąś Nokię starą i nie miałem możliwości dostępu tak łatwo do nawigacji i to też było dla mnie duże wyzwanie poznać topografię Krakowa, ale pracę dostałem i praca była <laughs> bardzo zabawna, ponieważ zostałem kierowcą w restauracji indyjskiej w centrum Krakowa i jak się okazało, no była to nowa posada, tak? Restauracja startowała dopiero z dowozami i jak się okazało, bo to była to w ogóle nowa restauracja, w której potem byłem kelnerem i menadżerem po latach i stało się tak, że ta restauracja startowała z dowozami i dopiero jakby miała jeden dowóz dziennie, czasami zero, czasami dwa i dostałem pracę, w której to tak naprawdę nie musiałem nic zrobić. Jak się okazało, bałem się bardzo jakby przyjąć pracę kierowcy, tak, szukać tego typu pracy. A jak się okazało, praca była bardzo fajna, topografii mogłem się uczyć na bieżąco, ponieważ nie miałem tych dowozów dużo, mogłem sobie spokojnie mapę studiować. Jak się okazało, nie dość, że nic nie umiałem, to jeszcze okazało się, że tą pracę mogłem fajnie wykonywać, poznałem świetnych ludzi, pracowałem w centrum Krakowa, w restauracji, miałem mało pracy, miałem bardzo mało pracy. Zdarzały się dni, że przez 12 godzin nie robiłem praktycznie nic, tak, bo pracowałem od 12 do 10, to jest 10 godzin, ale po prostu nie robiłem nic. I przez dosłownie 10 czy 12 godzin i to było ciekawe doświadczenie, bo mieć pracę, za którą nam płacą i nie robimy za dużo, jest dość ciekawym doświadczeniem. I nie była to praca dużo płatna, bo zarabiałem wtedy <laughs> siódemkę za godzinę, plus jakieś napiwki, których nie było dużo, bo nie było dużo zamówień. Ale uczyłem się miejsca, uczyłem się obycia z ludźmi, uczyłem się nowych rzeczy i muszę przyznać, że było to bardzo fajne doświadczenie. Naprawdę poznałem, że tak powiem, życie w wielkim mieście od zaplecza, od gastronomii, od fajnych miejsc i naprawdę dało mi to dużo. Pracowałem jako kierowca skutera przez pół roku, nie no, kilka miesięcy może, sezon letni powiedzmy. I naprawdę początki były ciekawe, bo pierwsze zamówienia, uczyłem się topografii Krakowa, nie umiejąc nic, nie znając w ogóle miasta, odwiedzałem nowe części Krakowa, po prostu będąc tam pierwszy raz w życiu, co było dość specyficznym doświadczeniem, bo kierowca powinien znać wszystko. Ale uczyłem się dużo, tak? Poznawałem fajnych ludzi, poznałem w restauracji mnóstwo osób. Pamiętam, że wtedy przesiadywałem bardzo dużo na ulicy Floriańskiej. Jeżeli ktoś jest z Krakowa lub był, to zna i wie, że ulica Floriańska jest to takie miejsce w Krakowie, taki główny deptak. I pamiętam, że poznawałem tam wiele osób, poznałem wiele dziewczyn i naprawdę miałem swoje fajne chwile, poznałem wspaniałe osoby i jakby to zapoczątkowało Moją jakby karierę potem kelnera, bo przyszła zima i zaproponowano mi posadę kelnera. Potem po latach zostałem menadżerem tej restauracji, o czym była mowa na tym blogu wiele razy, ale chcę Ci pokazać, że ja bojąc się zostać kierowcą, tak, nie znając topografii, nie wiedząc nic i będąc w kiepskiej sytuacji życiowej wciąż, postanowiłem działać i okazało się, że nie dość, że praca była fajna, poznałem mnóstwo ludzi, mnóstwo się nauczyłem w tej pracy, tak, bo to o to chodzi, że poznałem miejsce ludzi, nauczyłem się topografii Krakowa i dzięki temu tak naprawdę mogłem potem działać w wielu różnych aspektach i tak naprawdę ta praca w tej restauracji doprowadziła mnie do biznesu online i do Amazona, do blogowania, ponieważ jakby nawet swoją nazwę opieram na tym, że byłem kelnerem i też w restauracji mi ktoś podsunął temat biznesu online, niektóre inspiracje, także muszę przyznać, że takie właśnie takie działanie, często bezsensowne podjęcie jakiejś takiej pracy niekoniecznie mogłoby się wydawać super, czy nawet bardzo kiepskiej, tak, z czyjejś perspektywy, skutkowało tym, że moja praca była całkiem fajna, dużo mi dała i po prostu warto było działać. Trzeba od czegoś zacząć, tak? Wiele osób gdzieś tam pyta mnie i mówi do mnie, pisze, że oni chcą robić to, chcą zarabiać miliony. Owszem, trzeba działać i się rozwijać, ale to nie jest tak, że mając, nie wiem, 20 lat, czy będąc w jakiejś sytuacji życiowej jeszcze nie najlepszej jak ja byłem, że od razu wszystko dostaniemy. Trzeba zacząć od kiepskiej pracy, odłożyć pierwsze pieniądze, kupić pierwsze książki, nauczyć się, poszukać inspiracji i dopiero wtedy można przechodzić kolejne kroki. Oczywiście trzeba to robić jak najszybciej i nie obijać się, ale tak naprawdę właśnie trzeba od tych pierwszych kroków zacząć, potem robić kolejne, zarabiać pieniądze, odkładać, inwestować, pierwszy biznes, mały, większy i tak dalej, i tak dalej. I to umożliwia tak naprawdę kolejne kroki. Także jeżeli ktoś z Was się zastanawia, co robić, nie wiecie co robić, po prostu zacznijcie pierwszą pracę, poznawajcie ludzi, szukajcie inspiracji w książkach, pierwsze zarobki przeznaczajcie na może na jakieś małe inwestycje, na inwestycje w wiedzę, na inwestycje w książki, na jakieś może podróże i trzeba tą swoją przygodę życiowo-biznesową zacząć od pracy na etacie, często od bardzo kiepskiej pracy, może będzie to praca kierowcy, może będzie to praca kelnera, ale warto się nie bać, jeżeli się boicie, nie boicie to, czy boicie, to startujcie mimo wszystko, próbujcie nowych rzeczy i zobaczycie, że z czasem, jeżeli macie swoje cele, macie swoje plany, to z czasem, nieważne w jakiej pracy czy miejscu będziecie, wasza droga będzie kierować się ku temu, o czym marzycie. Jeżeli sobie rozpiszecie fajne cele i naprawdę na przykład otworzenie jakiegoś biznesu, to z czasem będziecie ku tym celom podążać. Nawet się zdziwicie, jak bardzo będziecie się ku takim celom właśnie przemieszczać. I tak jeszcze z takich ciekawostek, no muszę przyznać, że sama praca kierowcy skutera w Krakowie była ciekawa, tak? Była to jedna z fajniejszych prac w moim życiu, ponieważ może dlatego, że Nie musiałem tam nic zrobić. To było naprawdę fajne. Jeżeli w pracy nie trzeba nic zrobić, a nam płacą, jest to całkiem, całkiem fajne. Aczkolwiek, no pamiętam wiele fajnych sytuacji, tak? Przede wszystkim otaczałem się fajnymi ludźmi, poznałem mnóstwo osób, jeździłem sobie skuterem, nowiutkim skuterem po Krakowie i pamiętam, że w pierwszy dzień, jak przyszedłem do pracy, nawet tego skutera nie było i musiałem ulotki roznosić. W wolnych chwilach robiłem zakupy, poznawałem ludzi, chodziłem do sklepów, po prostu poznawałem to nowe miasto i robiłem to, co chciałem zrobić, tak? Poznawać to miasto, gdyż ja tego miasta nie znałem. To był mój cel podczas przeprowadzki, żeby poznać nowe środowisko, żeby zmienić to swoje środowisko i to właśnie mi umożliwiło ta praca w restauracji, ponieważ praca w restauracji jest fajna. Nieważne, czy jesteście kelnerami, czy kierowcami, to w restauracji jest dużo fajnych ludzi, są różni ludzie, często studiujący, rozwijający się, którzy chcą działać, którzy chcą się rozwijać, którzy są ciekawi świata. I pamiętam, że jak skuter nowy został zamówiony, przyszedł, to zacząłem właśnie działać, zacząłem robić pierwsze zamówienie. Pamiętam, że pierwsze zamówienie kompletnie się rozpierdzieliło w plecaku, a i tak mimo wszystko ja to zamówienie dostarczyłem. Potem dostaliśmy kiepską opinię na Facebooku i nie był to najlepszy początek mojej pracy, ale z czasem usprawniliśmy proces i opakowania były lepsze i było bardzo fajnie, jedzenie dojeżdżało zazwyczaj w całości i nie było <laughs> jakichś wielkich problemów z tym związanych, także naprawdę była kupa zabawy, tak? I poznałem naprawdę fajnych ludzi i nie zapomnę też fajnej sytuacji, jak miałem wypadek w swojej pracy jako skuterzysta. Był już wrzesień, było mokro i pamiętam, jechałem sobie wieczorem na zakupy do Makro, w pracy byłem i wtedy najechałem chyba na tory tramwajowe i cały tył skutera poślizgnął się, skuter się wywrócił. Ja pamiętam tylko, jak leciałem w powietrzu, wszystko było jak w zwolnionym tempie i pamiętam, że lecąc w powietrzu gdzieś tam na tory, wiedziałem, że lecę, tak? I to było niesamowite uczucie, straszne uczucie, wiedząc, że po prostu jestem w trakcie wypadku i mam wrażenie, że ta chwila trwała dosłownie kilka minut, jak byłem w powietrzu, no i szybko wylądowałem na ziemi, skuter się rozwalił, troszeczkę się rozpieprzył ten skuter i sekundkę muszę zmienić pas, żeby się też tutaj nie rozwalić gdzieś. I pamiętam, że mój skuter poleciał prosto pod tramwaj, ulotki się rozleciały, świetna forma marketingu, na środku ulicy ktoś tam pomógł mi zbierać moją maszynę z drogi, którą gdzieś tam potem zaprowadziłem do rogu i ochłonąłem, troszeczkę się poobijałem, nic się nie stało, ale przygoda była niesamowita. Zresztą takich przygód było mnóstwo, gdzie jeżdżąc w deszczu, zaliczając jakieś lekkie wypadki, zahaczając samochody, czy nawet jak jechałem, pamiętam kiedyś z jakiegoś zamówienia, dziewczyny w samochodzie rozebrały się, widząc mnie na skuterze, co było dość ciekawym doświadczeniem. Także muszę przyznać, że warto podejmować nawet proste prace, nie bać się tego, zaczynać swoją przygodę po prostu startując w jakiejkolwiek pracy, ale trzeba ludzi poznawać, rozwijać się i iść do przodu. Ja Was pozdrawiam z fajnego Krakowa. Stoję oczywiście sobie w korku teraz i jadę sobie na wypad weekendowy.
I co? No, także myślę, że troszeczkę motywacyjnie będzie dla Was inspirująco. Dajcie znać, czy jeździliście skuterami, czy macie, jaką macie pracę może. Napiszcie, o czym jeszcze może nagrywać tego typu vlogi, czy takie historie Wam się podobają, czy nie, co byście chcieli dostać w takich materiałach. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym materiale. Widzimy się wkrótce. Na razie, cześć!